Jak tam, chłopie? Wstałeś już? Słuchaj, Dobrek. Tam teraz byłem, na tamtym rejonie, tam, zobacz, tam o, jest pełno igliwia od choinek. Musisz to wszystko, chłopie, zebrać. Wszyściuteńko. Słuchaj, bo musisz zapracować na swój ZUS. Tam masz jedną taczkę z grabiwem. Weźmiesz Ziemka i pojedziecie tam z tą taczką. Wszystko mi tam ładnie zagrabcie. Bo pamiętaj, bo wynagrodzenie, jak chcesz, żeby było na czas, to wiesz, o co chodzi. I tego. Ja jeszcze jadę do ciotki Ziutki, do mleczarni. Cztery kanki ze śmietaną muszę zabrać, chłopie, ale to żukiem pojadę. To już się o to nie martw. Dobra, ja jadę jeszcze flaczewo muszę jeszcze odebrać, wiesz? No psy muszę nakarmić, chłopie. Dwa dni żryć nie dostały. Genek znów zachlapałem, chłopie. Dobra, to się tam zbieraj pomału.